Siemaneczko. Dzisiaj metoda. Słuchajcie, dopiero się rozwidnia. No już jest prawie widno. <laughs> Ale rzuciłem sobie już jedną wędkę na białe robaki, bo mówię, spróbuję złowić sumika karłowatego, żeby założyć na żywca. Uznałem, że to będzie najszybsze do złowienia. O! Było. No i chyba będzie. <laughs> Chyba jest. Tak, jest. I rzucę na żywca chwilę tu. Mam go. Sum Silurus. Ja wiem, że na sumika karłowatego nie wolno łowić na żywca. Tak mi się wydaje. A jaki wielki. Tak mi się wydaje, że nie wolno. Ale co tu innego złowię?
Dlaczego nie wolno?
No nie wolno używać sumika karłowatego na żywca.
Nie?
Nie, wydaje mi się, że nie. Napiszcie w komentarzu, wolno czy nie wolno. Do czego innego on się nadaje? Gdzie on jest? Jest.
Jak to do czego?
Do smażenia?
Nie.
Podobno bardzo dobry jest.
Do marynaty.
Do marynaty? Że w occie go?
Podobno. Macie?
Ja już będę zarzucał. Rzuciłem sobie siedem koszyczków w tamto miejsce. Na pierwszy ogień u mnie idzie hybryda żółta z Feeder Bite, Bites, Bite. Na drugą jeszcze tamtą mam na robaki tu przy brzegu. W sensie pod krzakami. Byłem tam, rzuciłem parę ziarenek kukurydzy.
Nie wiem, czy to nie będzie błąd tam łapać, ale zobaczymy po pierwszym braniu. Bo tam przy tym krzaku na fidera to może być szybka akcja. Możecie sobie podziwiać teraz wschód słońca przez chwilę. O! Zobaczcie, co tu się <laughs> dzieje przy brzegu. Coś się bujnęło. Przy samiutkim brzegu. Idą ryby, idą. Tam daleko łowię z klipsem. No bo wiadomo, tam, że ciężko jest precyzyjnie łowić dalej. <clears throat> Tu blisko przy krzakach to jest mianowicie tam. O tutaj. Trochę mgła. No to tutaj łowię bez klipsa. Strasznie dużo pływa syfu, kwitnie coś. Te drzewa, nie wiem co to kwitnie. Ale spływa ten taki syf, ten to biały taki pyłek, nie wiem jak to się nazywa. Jest pierwsza ryba na robaki. Jeszcze. I to chyba nie jest sumik. Ło! Co to jest? I tu pochwalić. pięćdziesiąt dziewięć. sześćdziesięciocentymetrowy leszcz. To już jest kawał leszcza.
Nie sześćdziesięciu, tylko pięćdziesięciu dziewięciu.
To jest to samo.
Jak to jest to samo? To Fiat sto dwadzieścia sześć P i sto dwadzieścia sześć to jest też to samo, tak?
Tak, to jest to samo. On mnie zawsze ten na ziemię sprowadzi. Bo on mówi pięćdziesiąt dziewięć to nie to samo co sześćdziesiąt.
Nie no, identyczne.
Jak pamiętam czasy, szczupaki miały czterdzieści pięć wymiar, to na łazienkach czterdzieści cztery to już naciągany był zawsze pod czterdzieści pięć.
No tak, jak miał czterdzieści cztery, to można iść do pięćdziesięciu, nie?
Tak, tak wysoko trzeba zawyżać.
Nie, to człowiek.
Puścił.
To tu u mnie jest?
On idzie jak chce.
No na fidera tak jest. Poczekajcie, bo my tu jesteśmy w trakcie, bo tak, przed sekundą ja straciłem karpia w drzewie. Spodziewałem się tego. No i teraz Bogdan holuje karpia. Przyjaram sobie fajurkę. Dobra, i tak nie będziecie widzieli Flintstona. I, i pójdziemy do Bogdana. Ale to przy brzegu już jest.
Tak.
Już jest ładnie tu.
Przygięty jest ten, to nie mogę mu...
Co przygięte?
No nie wiesz co? Grob.
Zadzior. No to dobrze, to tylko luzu nie może dostać.
No mówię, luzu nie mogę mu dać, bo
Trzeba zagiąć zadziory, bo wiesz, mi ostatnio sprawdził. Nie ma co ryzykować.
on nie jest taki mały.
Mi się wydaje, że tutaj te małe karpie to już porosły. Bo ja kilka lat temu, no ze trzy, cztery, nie, przed kowidem, to będzie pięć lat już.
Ja mu przykręcam. A on idzie.
Z pięć lat temu to tu się łowiło na metodę takie, takie półtora kilo.
Wow. Tak piąteczkę pewnie ma.
No, a tu już, już mi się wydaje, że nie ma tych małych. Że one już są wszystkie takie, wiesz. Pawik złapałem takiego jak dłoń. W tamtym roku.
Weźmiesz go?
To jeszcze. Do wzięcia to jeszcze chwila. No, cztery pięć kilo. Ola. Wypadł. Wypadł. Nie mogę utrzymać. Poczekaj. Dobra, odpoczął, odpoczął. Pokaż go ładny. Nie, ma piątkę na pewno. Tylko zobacz, w ogóle zobacz jaką ona płetwę ogonową. Ładny. On cię ochlapie. Wiesz o tym? Podziękuję ci. A nie.
Ach wy kurwa.
Gratuluję. Znowu ryba u Bogdana.
Chyba nie, to chyba nie jest karp, wiesz? Na wierzchu wyszedł od razu.
Czemu? Karp, a co to by było? Leszcz?
Nie wiem, jakiś taki... Widzisz?
Leszcz.
Tak.
Słuchajcie, przed chwilą ja miałem na spławik karpia. Karpik.
Karpik?
Tak. Ja miałem przed chwilą na spławik karpia, ale pękła, pękł przypon na kukurydzę. Tak myślałem, że na ten spławik w końcu weźmie karp. Teraz rozmotam przypon z żyłki głównej. Głównej! Że to głównej. Karpik. O, a mówiłem...
To ma, mały rozbójnik.
Tak, a mówiłem, że te małe się coś nie trafiają ostatnio.
Mały.
Wstępnie my mieliśmy sobie usiąść na tym stawie dzisiaj. Ale Bogdan... Bogdan mówi, że dawaj spróbujemy i siądziemy na tamtym, bo pewne, że coś złapiemy. Tu jeszcze nigdy nie łowiłem. Raz na spinning rzucałem. Wtedy z białym, pamiętam, i z Łukaszem i po jednym pobiciu. A tak to nic. A tak nigdy tu jeszcze nie łowiłem. To jest zbiornik, tu nie wolno łowić w nocy. Tylko i wyłącznie można łowić w dzień. To jest trzeci staw od niedawna w posiadaniu koła. Wcześniej to było prywatne, teraz jest już wydzierżawione bodajże przez sta, przez koło. Słuchajcie, miałem tu sprawdzić i mnie tu strasznie kusi. Jako że dzisiaj mi wędkarstwo nie idzie, Bogdan dwa karpie, u mnie dwa karpie stracone. Jeden na spławik, jeden na metodę. Na spławik to pękł przypon, na metodę to wszedł w drzewo i też poszło. I zostanę vlogerem. Będę sobie gadał, nie będę łowił. Nie, idę rundkę, słuchajcie, zobaczyć jak to tu wygląda zbiornik. To jestem po drugiej stronie. Jak wygląda, jeśli chodzi tam o tą, to wypłycenie. Czy jest tam w miarę możliwość łowienia, czy to zarosło całkowicie. Jednak tam to wypłucenie to też jest fajne miejsce. Jest, słuchajcie, im bardziej idziemy na płytką wodę, tym bardziej tu wszędzie się gotuje, żerują. Więc wydaje mi się, że dzisiaj źle dobraliśmy miejsce, bo tam u nas jest w miarę spokój, nie ma tych takich. Tu zobaczcie, co się dzieje.
Im bardziej idziemy w płytko, to zobaczcie. Tu się aż gotuje. Idziemy dalej. No i tu już mamy to wypłycenie teraz. O, tu ono się zaczyna. O, jak tutaj ten spław. <laughs> Tu jest to wypłycenie. Ono się zaczyna mniej więcej tu od tego byłego drzewa, co kiedyś było. I tu już jest ta skarpa. O, ale jest ładnie, bo słuchajcie, widzę, że zielsko coś, albo oni w tym roku tu coś zrobili. No tu jeszcze zielsko jest, dobra, ale wcześniej, rok temu jeszcze to tu było wszystko zarośnięte. A teraz jakoś nie widzę, żeby tu było dużo zielska. O, to jest to wypłycenie. Tam to jest płytko, bardzo płytko teraz przy takiej niskiej wodzie. To jest piękne miejsce od tu, od tego cypla. To jest piękne miejsce na wiosnę zawsze. Zobacz. Je ryba. Rył, rył, rył. I wyrył. <laughs> Boblował i wybomblował. To jak to leszcz, to w zaczepie?
To dużego coś?
No jeżeli to leszcz, tak jak mówiłeś, to w zaczepie. W zaczep musiał wejść.
No mówiłem, że do wierzchu wychodzi.
Mogłem się pomylić. Wyjmiesz mi tą spławikówkę, bo ona i tak tam coś jest, jest z nią nie tak. Ja myślę, że to będzie ponad dycha. Dlatego, bo on w ogóle nie ciągnie. Albo to jest coś oplątane.
Nie, no mo może być i duży.
Tylko że teraz obrał, wiesz jaki kurs, widzisz?
Aha.
Na drzewo.
Kierunek, gał kierunek gałęzie.
Tak, już poszedł na drzewo. Nie, dycha to nie. To mówię, już idzie tam w drzewo. Słuchajcie.
Ja go wystraszę.
Ale ten kijek pracuje. Musi być fajny, bo zobacz jaką robi łunę.
No.
A pod wierzchem go jeszcze nawet razu nie widzieliśmy.
Może go. Jest. Ładny.
Ty widzisz to? Wy widzicie to?
Dobra, wyłączam. Hmm. Bo muszę tu pomóc, pomóc muszę koledze.
piętnaście ma? Nie ma?
Ale ze dwanaście to ma na pewno.
piętnaście ma.
Ma? Ma?
Ma. Zobacz jaki gruby bebzun. Ja nie wiem, czy w tym podbieraczku to się da go wyjąć.
No, ja nie wiem, czy ja z nim nie będę. Nie no, może mieć.
Bogdan to ma piętnaście kilo.
Może mieć. Nie wiem, czy ja nie będę z nim tu w tej wodzie zaraz. W razie, w razie czego, jak będę się topił, to wskakuj.
Słuchajcie, na, na metodę to już jest mega ryba. Jeszcze stąd tutaj te ryby są tak silne, że jakby nie patrzył, słuchajcie, jest średnio teraz przy tej wodzie to jest około sześć siedem metrów głębokości. To tak miało być?
To tak miało być!
A, <laughs> patrzę.
Poślizgłem się. Gdzie on jest?
Tu jest. Jeszcze Bogdan, on musi na wierzchu być. Jak on tak nurkuje.
Nie idź tam, proszę cię. Dobra, odwinął, odwinął. <laughs> To czuć, jak on za-, zakręca z powrotem, wiesz? Ale już idzie tu znowu. Tu jest gdzieś zaczep. Bo ja tu zerwałem dwa zestawy karpiowe. Boguś do durszlaka go. Mamy to. Trzymaj go.
Będzie, będzie piętnastka.
Będzie piętnacha, przyjmij ziomek. Posłuchajcie. siedemnaście sześćset z workiem. siedemnaście z tym, z podbierakiem. Wypuszczamy go szybko. Niech odpoczywa. O! O! <laughs> Odpoczywaj, kolego, bo troszkę walki dałeś. A tu ma coś rozwalone.
Poszedł krzaki.
O! Sprawcą tego zamieszania był ten oto dumbbellsik. Drenan Tutti Frutti. Dziesiąteczka. I to po paru minutach tak naprawdę jak zarzuciłem, bo miałem innego założonego, różowego i nic się nie działo i mówię, zmieniam na Tutti Frutti. Zobaczymy. I po paru minutach jest i on. Mega mnie cieszy, słuchajcie, na metodę z tej wody. Mega, mega, mega mnie cieszy. Ale wiem, że są tu większe. Co prawda trudno dostępne, ale nie znaczy to, że nieosiągalne.
Jak wzięła, wziął taki, to co, większy nie weźmie? Może, może wziąć większy przecież.
No mówię, że są i nie mówię, że nieosiągalne. Największego złapał tu Łukasz. Nie w sensie, że rekord wody, bo rekordu wody nie znamy, ale z nas największego złapał Łukasz, dwadzieścia dwa czterysta albo sześćset, już nie pamiętam.
Ale powiem wam, siedemnastka na metodę to już jest wyczyn. Dobra, posłuchajcie, my już się zwijamy, bo jest trzynasta, nie da się siedzieć, choćby chciał. Tak, Bogdanie?
Tak jest, za gorąco.
Nie da się już, smaży tak, a tutejsza trzynasta to jest tak jak w Polsce gdzieś tam jedenasta, jedenasta trzydzieści, więc smaży mega już, a dopiero, no dopiero będzie smażyło gdzieś za dwie trzy godziny, bo najgorzej to jest właśnie tak czternasta, czternasta do siedemnastej, to jest tak najgorzej. Chociaż ostatnio to i o dziewiętnastej tak smażyło, no nie?
Daj spokój.
Jak?
Ostatni.
Chwilę podsumowania jakąś.
Ja?
Tak.
Ja jestem zadowolony jak zawsze. Złapałem dwie ryby. Jedna większa, ciut tam nie wiem, z pięć kilogramów miała, druga z półtorej.
Pięć to miał, miał pięć.
Drugi z półtorej, może, może z koło dwójki.
Nie bezproblemowo.
Nie, nieważony, więc dokładnie nie wiem.
Tylko ten drugi, ja lubię takie, to ten drugi. Co ci skutkowało?
Sebek, Sebek złapał ładnego karpia.
Ale powiedz, powiedz jeszcze, co ci skutkowało, na co brało?
No ja łapałem na... Zapominam jak on się... Ten, fiolet, ten fioletowy dumbbells, ten fioletowy y, dumbbells, jak on się nazywa?
Pierwszego to chyba z Method Manii, no. Z Method Ma, Sub Zero, Sub Zero.
Ale na tego pomarańczowego miałem brania.
Na pomarańczowego. To jest Sub Zero, to jest z Method Manii. Tylko nie wiem, jakie to są tam smaki, bo tam chyba nie piszą. O, ręka mnie zabolała. Słuchajcie, no.
Dwie ryby na pomarańczowego.
Obydwie na pomarańczowego było.
Tak, tak.
No ale to zobacz, to ja zaś też mi skutkowało żółty kolor i pomarańczowy Tutti Frutti. W sensie Tutti Frutti, no ale pomarańczowo jaskrawy z Drenana. Najwięcej brań na spławik na kukurydzę było, ale nie udało się wyciągnąć żadnej ryby. Wszystko stracone.
Tam delikatny zestaw.
No ale już później widziałeś, wygrubiłem konkretnie. No ale już za późno trochę było.
Nie no tak, ale pomimo wszystko to jest delikatny zestaw. Tam jak wejdzie, wej, weźmie karp taki trzy cztery kilo to...
Tak, to już nie ma, już nie ma szans tam. Ale ogólnie u mnie cztery stracone karpie niestety. Jeden tylko wyjęty. Trzy leszcze. Jeden, ale jestem z niego mega zadowolony. Jaram się taką rybą. Jedna z największych ryb moich na metodę. Większy to był tylko ten karp u szerszenia, co złowiłem na łowisku. Bo tamten miał dwadzieścia, Tamten miał dwadzieścia sześćset, ale, ale te, tamten to mnie tak nie cieszy jak z tej wody. No woda klubowa to nie jest komercha. Ale tak czy siak, słuchajcie, sprawdzała się kukurydza, sprawdzał się żółty dumbbells i tutti frutti u mnie. Ja próbowałem też na inne, inne kolory, ale nic. Tylko to, trzy leszcze, jednego widzieliście, yy, drugi był troszeczkę mniejszy, a trzeci był jeszcze większy. Ale już tego nie nagrywałem, bo nie chciałem tu wam przedłużać. Pytałem was, jak poszedłem tam, czy się przenosić. Dobrze, że się was nie posłuchałem, bo tak to bym się przeniósł, to bym tego nie złapał. Karpiszona. A nie posłuchałem się was, się nie przeniosłem. I skutkowało to fajną rybą. Jak filmik się podobał, standardowo łapka w górę i do następnego. Czym się, Bogdan?
Nara.